No witajcie. Nadszedł ranek i mogę Wam przedstawić samochód, który testowałem w nocy. Jest to Passat B8 2.0 TDI o mocy 150 koni z skrzynią DSG. Z zewnątrz zacznijmy może od tego, co najważniejsze w wariancie, czyli od bagażnika. Samochód już jest otwarty, ale możemy, używając na pilocie takiego guziczka, po prostu otworzyć sobie zdalnie klapę. Tu jest oczywiście opcja dla emeryta, czyli zamykanie. Bagażnik jest bardzo duży, zaraz go sobie zmierzymy. To, co cieszy tutaj, to jest koło zapasowe. To bardzo mi się podoba, że jest koło zapasowe i nie jest to żadna dojazdówka. Jest to 235 45 R18, także jest to normalne, pełnowymiarowe koło zapasowe. I mimo tego bagażnik jest ogromny. Tutaj są tego typu podziałki na różne tam gadżety. No, żeby to włożyć, to też trzeba. No, łatwiejsze niż myślałem. Tutaj możemy sobie jednym ruchem złożyć siedzonka. Roletka też się wyjmuje w bardzo łatwy sposób. Już nie będę tego pokazywał, bo mam, szczerze powiedziawszy, mało czasu na prezentację. Jest teraz 6:30 rano. Zamykamy w ten sposób. I w sposób bardzo łatwy można to sobie w pierwszy i w drugi sposób przesunąć. Także tu plus dla Volkswagena za świetne składanie w Mercedesie. Tam trzeba manewrować, lawirować czasami, żeby to w prowadnicę to weszło, także to jest bardzo fajne. No i teraz opcja emeryta, klikamy, zamyka się. No i co wam chciałem jeszcze pokazać? No już wam pokazywałem, jak się z pilota otwiera, więc teraz otwieramy i co się robi z roletką? Od razu się odsuwa. Od razu się odsuwa, dzięki temu jest łatwiejszy dostęp do bagażnika. Dobra, a teraz będziemy mierzyć miarką. Od fotela pasażera, from passenger seat, od fotela pasażera jest około 196, 195, 96 centimeters. Now, from back seat to end of it is 114, 114 i na szerokość jest dokładnie setka, 100. Setka, także jest to standard dzisiaj. Tutaj co prawda jest dużo więcej, ale można sobie tą... No tu będzie ze 140, jak widać, tutaj nawet mam 140, ale to jest tylko fragmencik, także tu szału nie ma, jeżeli chodzi o szerokość. Ogólnie bagażnik bardzo pojemny. A, no jeszcze wysokość.
Od podstawy do mniej więcej 40, 46, 46, 7 naciągane, czy tylko 46. Dobra. Dobra, mała poprawka, bo tu roletka troszeczkę się obsuwa, więc będzie gdzieś tak z 47, 48. No, można zaliczyć, że to będzie 48 cm tutaj. No dobra, teraz zobaczmy drugą rzecz ważną w takim samochodzie, czyli miejsce z tyłu. Słuchajcie, ja ustawiłem fotel na swój komfort, czyli dobrą pozycję za kierownicą, wygodną. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tyle mam. Tak samo tutaj. Solidna piącha, cała pięść się mieści. Nad głową, o, matko, tona. Tak samo, cała pięść wchodzi tutaj nad głową. Także nie ma problemu. Kabina jest bardzo szeroka, zaraz to sobie zmierzymy. Ja jeszcze usiądę na środkowym fotelu, czy tu się da komfortowo podróżować z dorosłym, sporym facetem. No i zobaczcie, nad głową prawie, no praktycznie tak. Cała pięść. Tutaj jest wygodnie, dlatego że nie wiem, czy ty widzicie to, trochę jest ciemno, tu może otworzę. Jest dosyć wąski ten tunel środkowy. Jest tyle miejsca, że moja noga 46, nawet 47 się mieści tutaj bez problemu, bez większego problemu. Także normalnie w trzy osoby dorosłe można by tu podróżować. Ja zresztą dzisiaj będę tutaj wiózł dwójkę dzieciaków i żona usiądzie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No w każdym razie miejsca jest bardzo dużo i teraz zmierzymy na szerokość. Od podłokietnika, from this armrest to this is 136 centimeters. Także 136 cm. Uważam, że super. Super, jeżeli chodzi o wielkość kabiny. Przymierzymy z fotelikami za chwilę, a teraz chodźmy do przodu. Aha, i jeszcze oczywiście wypada wspomnieć, że są to ładne bardzo felgi z oponami Continental w rozmiarze, tak jak zapas, 235 45 R18. Mimo takiego laczka, mimo takiej opony, komfort jest naprawdę bardzo dobry. Zawieszenie tłumi bardzo ładnie. No, mogę jeszcze wspomnieć o tym, że bagażnik oczywiście można stąd otworzyć, tak samo się otwiera w opcji zamykania tak zwanej dziadkowej, komfortowej. No i teraz tak, co my tu mamy z przodu? Z przodu mamy przepasny schowek. Przepasny schowek z miejscem na długopis. Także to miłe, że pamiętali. Tu można schować karty jakieś, a tu na monetki są przegródki. Tu jest klimatyzowana opcja schowka. Jest system inforozrywki, czyli na kartę SD, kartę SIM, jak widać drugą kartę SD, no i płytę. Płytę włożyłem swoją, z moją muzyką. Zobaczymy, jak to gra.
Coś tu harczy. Coś się trochę bzyczy, jakaś obudowa plastikowa. No to jest standardowe audio. Tak, tu się coś wzbudza. W ogóle w czasie jazdy dzisiaj właśnie wzbudzała mi się tutaj ta część, także to było jedyne miejsce odnośnie spasowania, którego miałbym zastrzeżenia. Schowek bardzo przepastny, bardzo pojemny. Tutaj olbrzymia, mimo tego systemu inforozrywki, olbrzymia przestrzeń. Miejsce na kubeczki też przyzwoite. No jakość audio to możecie sami ocenić, jak to brzmi. No tutaj harczy coś zdecydowanie. To jest jedyny... Tak, może nie będziemy tego dobijali. Tutaj mamy aux-in, USB. Dosyć głęboki schowek, w porządku. Bardzo fajnie wykonany. To jest od Isofixów, bo będę foteliki montował. No dobra, to możemy sobie to wyłączyć już, chyba audio poszło. Co tu mogę powiedzieć? Tempomat adaptacyjny, no to wiadomo, na 50 milionów testów można zobaczyć, o co chodzi, nie będę powtarzał. Tutaj, jeżeli chodzi o ergonomię, ja wolę mieć tak jak w Mercedesie te przyciski, ponieważ no, jestem dosyć duży i się cofam z fotelem. Znaczy to w sumie gdybym był mniejszy, to by było jeszcze gorzej. Więc tutaj na tej rączce jak są przyciski do szyb jest super w Mercu. No tutaj jest jakoś tak to nieergonomiczne, że ja muszę trochę cofać rękę, tutaj jakoś w tej wnęce te lusterka. No to się tutaj nie wiem, no design ja rozumiem, ale Volkswagen to jakoś kiepsko rozwiązał, szczerze powiedziawszy, trochę za daleko. No to tylko moja opinia oczywiście. Tutaj jest oczywiście włącznik świateł w trybie auto, standardowo, nawiewy powietrza na szyby. Tutaj też w tym stylu nowym volkswagenowskim przez całą szerokość kabiny. LEDy, słuchajcie, nie ma żadnych LEDów tutaj, jeżeli chodzi o oświetlenie. O dziwo, po prostu być może jest jakiś pakiet, wiem, że w konfiguratorze widziałem pakiet ambientowy, oświetlenia ambientowego, natomiast jest tutaj lampka, podświetlenie LEDowe, to samo tutaj, chyba LEDowe, tak? Tak, no w Mercedesie to jest taka żółte światło, bardziej takie słoneczne. No i tutaj są te dwie lampki, także żadnych tutaj fajerwerków nie ma, jeżeli chodzi o oświetlenie. Po prostu zwykłe cztery lampki, wyłączymy. Zwykłe cztery lampki, aha, kontrolka na tył. I tyle. Tutaj. I nie ma żadnych fajerwerków. Odnośnie DSG, słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że jest to świetna skrzynia. Zresztą na pewno to wiecie, ci, którzy z niej korzystają. W tryb sekwencyjny, aha, trzeba wyłączyć silnik. No ale to zaraz do tego dojdziemy. Zmiana jest też bardzo fajny.
No i tak, siedzę komfortowo. Zobaczcie, ile mam miejsca nad głową. No przepaść. Ja ustawiłem sobie najniżej ten fotel, jak się da i szczerze powiedziawszy, to jest nieźle, bo pobawiłem się. Na początku narzekałem, że to się nie da nisko siedzieć. No da się dosyć nisko siedzieć. Pokonfigurowałem sobie to wszystko, więc jest ok. Do czego mógłbym się przyczepić? Do tego, że kiedy manewrowałem dzisiaj w garażu, to jakoś strasznie tak ciężko wszystko chodziło. To znaczy nie mogłem przesuwać się bardzo powoli. Musiałem, dlatego tak ciężko mi było wyjechać, że w Mercedesie to wszystko płynie po milimetrze. Mam pełną kontrolę nad pedałem gazu, puszczam pedał gazu minimalnie, puszczam pedał hamulca oczywiście minimalnie i wtedy on płynie po centymetrze. Natomiast tutaj było tak, że ta funkcja z tym autoholdem powodowała, ja nie wiem, może spróbuję ją potem wyłączyć, jak będę jeszcze raz to robił, że ja miałem bardzo duże problemy, żeby wyczuć ten samochód i podjechać od ściany do ściany, także spróbujemy coś z tym jeszcze zrobić. Zobaczę. No oczywiście otwarcie drzwi skutkuje tym, no i oczywiście otwieranie bagażnika, tak jak mówiłem, widać, że z tyłu nam się klapa otwiera z odgłosem jak w ciężarówce. No ale to akurat dla mnie to śmieszne, wesołe, zabawne. Nie to, że się z tego nabijam, tylko takie, no fajne. Bo w końcu to jest prawie ciężarówka z takim bagażnikiem. Dobra, ale ponad 630 litrów, nie wiem jak oni to liczą. To jest inna sprawa, że tutaj mi nie wychodzi tyle. No i dobra. Teraz pora na wydech i silnik. Rev limiter. Niestety nie można powyżej 2,5 obrotów. Spróbujmy jeszcze dobrać się do otwarcia maski. Pewnie to będzie tutaj. Zobaczymy, jak on brzmi, ten silnik. No powiem wam, że brzmi całkiem ładnie. Jak na diesla. Posłuchajcie zresztą sami. Gdzie to się otwiera?
A wibracje są. Some vibrations. But you know, for a diesel, I cannot complain. No. Okay. Maybe let's see how loud it is when I throttle up. Silniczek ma dopiero około 1000 km. Ja zrobiłem 200 kilkadziesiąt. Dzisiaj samochód jest nowiutki, więc 1/4 przebiegu od wyjazdu z fabryki to ja. Jeszcze mogę raz pokazać felgi ze zbliżenia. Całkiem fajny kolorek też może być. No to by było tyle chyba ze statycznej prezentacji. Aha, jeszcze schowek nam tu się jeden ukrył taki całkiem, no tu nawet nie taki malutki, w Maździe szóstce tutaj patrzyłem, schowek to taka miniaturka. No jak zrobię filmik, to sami zobaczycie, tam praktycznie nic by nie weszło, tutaj jednak wchodzi. Manualne ustawienie kolumny kierownicy, obsługa tutaj właśnie komputera, telefon, komunikaty głosowe, tu jest cały tempomat, trochę inaczej wszystko rozwiązane niż w Mercedesie. No ale wiadomo, co marka to marka. Posłuchajmy może jeszcze, jak drzwi się zamykają, jak to brzmi. No całkiem fajnie. Słychać, że nie puste w środku, jak kiedyś w Skodzie, nie wiem jak dzisiaj. W porządku. Wszystkie drzwi się ładnie zamykają, tu nie ma żadnych problemów z domykaniem. Tu jak tankowałem, jest taki nakorek wlewu oleju napędowego, żeby się nie dyndał. Też Simply Clever w wydaniu Volkswagena. No dobra. Lusterka wcześniej wydawało mi się, że są małe, aczkolwiek wystarczają, więc nie będę tutaj narzekał. Do spryskiwaczy. No i tak właśnie wygląda nasz Passat. Bardzo, bardzo przyjemny samochodzik, bardzo przyjemny.
Jeszcze chciałem tylko taką ciekawostkę dodać na końcu, że niby taka śmieszna, głupia, mała rzecz jak kluczyk, ale no akurat z tych dwóch kluczyków, czyli z kluczyka Mercedesa i kluczyka Volkswagena, no nie wiem, który wam się bardziej podoba i odpowiada, ale mi bez wahania ta rybka Mercedesa, po prostu jest bardziej ergonomiczny i przyjemniejszy w dotyku. No po prostu to jest jakiś taki klocek, nie wygląda specjalnie ładnie, no jakiś taki, nie wiem, no, nic specjalnego. No to jest niby gadżet, niby drobiazg, ale jednak z tym mamy często po prostu styczność i uważam, że warto o tym wspomnieć, że akurat z kluczykiem to Volkswagen nie zaszalał. Samochód jest bardzo fajny, a kluczyk taki no oldschoolowo nudny. No dobra, możemy zamknąć samochód. Zamknijmy go. Śmieszny dźwięk wydają. Funny sound. Lusterka jak się zamykają. Mamy komfortowy dostęp. Easy access, comfort access. So only touch door handle and we can open it. You see? So we can hold our key. We can keep our key in pocket or in our backpack or briefcase, and we can still open the door. We don't need it because we have engine start ignition button, so we don't need it at all. Only for locking, because I'm not sure how to lock it without it. Oh, I can. So <laughs> I did it by an accident, but I think it's some like a slide here, you know? Musimy jakoś tu przejechać. Nie wiem, zobaczymy. Tak się dotyka, żeby otworzyć. No, czego to się nie można nauczyć? A zamknięcie chyba robimy tak. No proszę. Czyli w ogóle kluczyk możemy trzymać cały czas w kieszeni. Na pewno żonie by się spodobało. Fajna, fajna sprawa. Dobra, idę montować foteliki. Jest już 7:00, także chyba wszystko zrobiłem, co mogłem za dnia, żeby wykorzystać ten dzień. Jakby co, pytajcie śmiało. Na wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć. And I put a child seats here, so you can see how it looks like. Mam już foteliki zamontowane. Wydaje mi się, że ta przestrzeń tu jest szersza. Na pewno byłoby jeszcze lepiej, gdyby ten fotelik miał stać tutaj. Tutaj widać, że się mieści. I wtedy, pokażę to może z zewnątrz. I will demonstrate how much room in the back is from this perspective. Okay, so I will sit here and I'll tell you If I could ride like this. Well, this is not nice to feel, but overall it's not bad. It's not bad at all. My wife is a tiny woman. She's a little woman, so wiecie, moja żona jest mała, więc nie powinna mieć większych problemów. No dobra, trzeba jechać. Trzeba jechać. Dzień się robi coraz krótszy. No tak to wygląda z fotelikiem na środku, tym małym, a tak na tym. Także przestrzeni tutaj chyba bardzo dużo nie ma w środku, ale to zobaczymy, jak żona usiądzie. I almost forgot about a banana test. Why do I need a banana? Well, let's find out. We will see if this is safe. Whoa, it's a little bend. Let's try one more time. No. Nie jest to rewelacja. Zobaczymy, jak z tyłu. Nie jest to rewelacja. Zobaczymy, jak z tyłu. Porównamy to potem z Mercem. Uwaga. Dobra. No. No cóż. Bananek trochę ucierpiał. Powiedzmy, że nie został zmiażdżony, ale powodu do radości nie ma zbyt dużego. No dobra. <laughs> Wiadomo, kto jest autorem tego testu. Spodobało mi się, więc sam go chciałem wykonać dzisiaj. No dobra. To chyba wszystko zrobiłem, co mogłem w tak krótkim czasie i po zrobieniu 200 kilkudziesięciu kilometrów może jeszcze coś nakręcę. No jeszcze wypada wspomnieć o spasowaniu wnętrza. To wszystko jest miękkie tutaj, to są dobrej jakości materiały, ten daszek jest cały mięciuchny. Tutaj no jest tak też miękko, nie jest twardo. Z tyłu, no z tyłu to już nie jest tak miękko jak z przodu. Jest różnica. Tu nawet inny jest, posłuchajcie. Tu tak? Jest taki bardziej deskowaty odgłos. Tutaj tej pianki to też tak poskąpili. W Mercu jest bardziej miękko. No ja muszę to wszystko oceniam tak, jak jest. Mówię, jak jest. Tu jest pianki, ale też twardo jest pod łokciem. Znaczy nie tak twardo jak na desce, no ale Mercedes daje więcej tutaj dla rąk miłego tego, więc sytuacja jest taka, że no trochę poskąpili.
Z materiałami, jeżeli chodzi o pianki i te sprawy. Natomiast co jest jeszcze takiego, co chciałem wam powiedzieć? A, no właśnie kierownica. Już chyba to mówiłem, ale pokażę wam dokładnie, o co chodzi. To jest właśnie ilość obrotów, czyli 1, 1,5, ponad 1,5, widzicie? Teraz jest 0, cały i znowu. No nie wiem, chyba w Passacie jest taka opcja, że można mieć 2 z hakiem, tak jak u mnie w Mercedesie. No ale to jest na razie słabo, czyli trzeba się strasznie namachać z tym ustrojstwem. No dobra, jeszcze w czasie jazdy, jak coś mi się przypomni, to będziemy dogrywać.